Achtung!
Hier Taube, hier Taube, rufe Schwalbe, rufe Schwalbe, bitte kommen. Hier Taube, hier Taube, Rufe Schwalbe, rufe Schwalbe, geh auf
In Ordnung. Geben Sie das dem Kameraden Schmidt.
Zgłosił się sztab Werwolfu Landsberg, także Gleiwitz. Zameldował się sternik ze Szczecina i odpowiedział Gdańsk.
A co w Winterhofie?
Gotowi do ewakuacji.
Posłałem do nich Franca.
Jeszcze nie dotarł do Winterhofu.
Schwalbe, bitte kommen.
Ewakuacja to trudne zadanie.
Tak, byłoby dobrze, gdyby wywiózł czy zabezpieczył pewne osobiste rzeczy.
No, Franc powinien dać sobie radę. Przeszedł świetną szkołę i zna teren. Przepraszam, herr doktor, ale to chyba nie są, że tak powiem, dobra doczesne.
Gdyby pan nie był od lat u mnie, Jäger, dostałby pan w tej chwili po gębie. I nie obyłoby się bez dalszego ciągu.
Przepraszam, herr doktor, ale to tylko ta przeklęta zawodowa ciekawość.
Franc powinien już być w Winterhofie. Ach, uwierzyłem sztabowcom, stary głupiec. Zapewniali mnie, że to się przeciągnie, że opór będzie twardy. A umocnienia, wał pomorski. Starczy na to spojrzeć.
Została tylko jedna szosa. Reszta już obsadzona wojskami nieprzyjacielskimi.
A tam, zdaje się, są także Polacy.
Tak.
A więc mapa przesądza. Nadajcie do Winterhofu. Ewakuacja.